Siemano, wita się z wami Tołturis już wielki. Mam zamiar stworzyć nową serię, gdzie będę opowiadać historię ze swojego życia. To jest testowy odcinek, jeżeli przekroczycie próg 5 łapek w górę, to z tego się zrobi oficjalna wersja, także więc lecimy już z odcinkiem. Ta historia się wydarzyła, kiedy chodziłem do zerówki. Do klasy naszej wtedy chodził taki, wiecie, typowy, chudy zadzior. I mieliśmy dwa takie samochodziki, wiecie, takie, co się na nie siada i się nogami odpycha i się nimi tak jeździ. Dla bachora takie samochodziki na odpych. I mieliśmy policyjny i strażacki. I mieliśmy taką skrzynkę z plastikowymi narzędziami budowlanymi, takimi zabawkowymi. No i mieliśmy takiego Bartka. I on co każdą przerwę, prawie co każdą przerwę, zależy jak mu się udało zająć. Zaraz jak była tylko przerwa, pakował się jak najszybciej, zostawiał książki, biegł w stronę zabawek. Jak mu się udało wziąć, zajebać dzieciakom <laughs> ten młotek i usiąść na samochodzik, zaczął terroryzować całą klasę. Jeździł <laughs> tym samochodzikiem po całej klasie i napierdalał wszystkich młotkiem każdego, kto się znalazł w jego zasięgu ręki. Dla niektórych była to zabawa, fajna zabawa. Ja się oczywiście bałem, bo wtedy byłem takiej krępej On był mniej więcej tej samej postury co ja, chyba nieco wyższy, ale i tak się go bałem.
Budowy.
On nieraz komuś napierdolił. Ja się bałem tego, że on żadnej bijatyki nie przegrał. I był takim typowym, takim, kurwa, wiecie, co mu nikt nie podskoczy, wiecie, taki, kurwa, taki typowy przechuj. I miałem takiego kolegę, co raz na jednej przerwie podszedł do mnie. Stanęliśmy sobie w kącie za ławką, on był w drugim kącie sali, także byliśmy w bezpiecznej odległości od siebie i on mi takie coś, do tej pory pamiętam, co mi powiedział. Takie: to jest Bartek, masz się go bać, bo ci wtłucze młotkiem. Aż w końcu przestawało się to powoli klasie podobać. Koleżanki z klasy mówiły, żeby go zostawił w końcu, a ten dalej swoje napierdalał wszystkich młotkiem. Aż w końcu to oczywiście popłakały się i zawołały panią. No i się skończyło tak, <laughs> że usunęli tą skrzynkę z narzędziami i ten samochodzik. Po prostu został tylko ten strażacki. A Bartek dostał karę i z tego co pamiętam chyba parę dni nie mógł się bawić z innymi dzieciakami, tylko patrzył na nie. Później był normalny przez tydzień I coś tam pamiętam znowu, coś tam zaczął odwalać, ale mniej głupiego. Tylko tam chyba zabierał zabawki albo coś takiego. Był, podsumowując całą historię, dzieciak był strasznym chujem do innych dzieciaków. I oczywiście bonus, druga historia, też z zerówki. Ze względu na to, że ten odcinek byłby za krótki. Ten dzień zaczął się normalnie. Dzień jak co dzień. Dzieciaki się nie darły, w klasie było w miarę cicho, Bartkowi nic nie odpierdalało. I w sumie z tym dzieciakiem było tak, to było tak jak z ruletką. Idąc do szkoły, nie wiedziałeś, czy on odjebie jakąś akcję, czy będzie normalnie się zachowywać. Z nim było tak z ruletką. Ale wracając. Zaczął się dzień w miarę normalnie i nagle ten kolega z poprzedniej historii z Bartkiem, co mi powiedział, że mam się go bać, bo mi wtłucze. Zaczęło mu się robić niedobrze. Był coraz bardziej blady, coraz, coraz mniej rejestrował, co się wokół niego dzieje. No i poszedłem do kibla się wyszczać. Idę, idę, idę. Słyszę za sobą jakiś krzyk, później takie obrzydzenie, takie ale nic. Wchodzę do kibla, pozałatwiam mi potrzeby, myję sobie ręce i nagle słyszę takie bum, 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 bum. Tak jakby ktoś biegł i by jednocześnie rozlewał wodę. Takie bum, bum, bum. Nagle słyszę huk, drzwi się z impetem otworzyły <laughs> i widzę mojego kolegę. Mijam się z kolegą. <laughs> Bieg, tak dziwnie bieg, tak podskakując, bieg, podskakując, jeszcze tak wymachiwał rękami do góry. Miał najszerzej jak się tylko da otwarte usta i mu wylewało się, miał głowę odchyloną do tyłu i wylewało mu się fontanna żygów z ust. Otworzył kabinę, z impetem zamknął ją i wychodząc z toalety tylko słyszałem takie Wychodząc widziałem szlak z żygów zaczynających się przy wejściu do klasy i prowadzący do kibla. Po tego kolegę oczywiście przyszli rodzice, poszedł do domu i przez resztę dnia gadaliśmy o tym, co się stało <laughs> dzisiejszego dnia. I to były te dwie historyjki. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał i nawet w sumie chciałbym taką serię poprowadzić na kanale, bo tych wspomnień mam dużo i z chęcią bym opowiedział wam je. Życzę wam miłego wieczoru. Do usłyszenia. Cześć.